W poprzednim odcinku totalnej porażki w trasie. Ekipa niemal zmieniła się w mrożone szwedzkie klopsiki. Ale atmosfera została rozgrzana do białości, kiedy Duncan wystawił Alejandro, przekonując Owena, żeby mu nie ufał. Alejandro był zbyt zajęty Courtney, żeby to zauważyć. Ciepło! W tej sytuacji Heather musiała się wtrącić, ale Alejandro znalazł na nią sposób. Gorąco! Jest coś, z czym ten kolo sobie nie radzi? Zobaczymy! Bo tym razem pojawi się u nas ktoś, kto wstrząśnie show niczym wielki wybuch nuklearny! Ten program jest tak gorący, że trzeba by zużyć zylion litrów wody, żeby nas ostudzić. Mamy je w zanadrzu! Zapraszamy na totalną porażkę w trasie!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Na górę eklerek z bitą śmietaną! Co za wspaniały ser! Mmm, hot dogolocik! Cukrowymi laskami nie wolno rzucać! Na! A, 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 a! Obudźcie się!
Co? O, a, a!
Ej, ludzie! Lepiej wskoczcie na rowery wodne!
Uj.
Zaczynam się zastanawiać, dlaczego moja mama jest fanką Chrisa.
O, wo, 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 wo.
Tak, Owen, wiemy, że jesteśmy w wodzie.
Wo, wo!
Wodospad! Szybko, pedałujcie!
Wszyscy zginiemy!
Jeśli przeżyję, będę uczyć każdego bezmózgowca, który tego wymaga, nawet Duncana.
Jak ocaleję, zapomnę, że to powiedziała.
Jeśli przeżyję, pozwolę Sierrze się pocałować. Co? A myślicie, że przeżyję?
Ja chcę dostać buzi!
Au!
Nie martw się, Cody. Zrobię ci usta, usta i uratuję życie.
Nie potrzebuję sztucznego oddychania. Duszę się!
Wodospad Niagara jest zabójczy, co nie?
Prawie by nas zabił!
No bo jest zabójczy! Niagara to klejnot w koronie Kanady i jeden z dziesięciu cudów natury na świecie. Znajduje się tu również fantastyczne kasyno, do którego udamy się na pierwszą część wyzwania.
O kurcze! Powaga!
Powaga!
Ponieważ jesteście nieletni, zamiast posiedzieć przy stole do ruletki czy pokera, spędzicie czas w sali koncertowej kasyna.
O, ciekawe, kto będzie występował!
Oświecę cię, mój pulpeciku! W ostatnim podsumowaniu kilka osób dostało swoją drugą szansę. Jedna z nich otrzymała przywilej powrotu do gry. Już za chwilę zobaczymy występ naszej szczęściary.
Gwen? Czy to Gwen?
Byłoby super!
Nie, nie byłoby.
To ważąca całe dziewięćdziesiąt kilogramów pyskata dziewczyna z sześcioma kilogramami tuszu do rzęs. Oto... Blainley!
Ke?
Co? Kto?
Bla, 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 blejnistyczne imię mam. Każdy brud to mi graj. Ramówką moją nową chcę zdobywać was.
Buchblejnistyczna! Supernistyczna!
Ja jestem sławna! Sławna!
Zasad się nie trzyma to! Może głupcem tu jest ktoś?
Tak, zasady zawsze są, a ją oglądać wszyscy chcą!
Buchblejnistyczna!
Żygam już już styczna!
Ja jestem sławna! Sławna! Odtłuszczoną kafelatę bez pianki podaj mi! Jestem wymagająca!
Jest blejnistyczna!
Przeraża styczna!
Ja jestem sławna!
To kto to jest?
Co? Kim jestem? Kim jestem? Kim ty jesteś? Prowadzę program Mój pies i ja. Byłam nominowana do nagrody Gemi. Zrobiłam z tobą wywiad dla Obławy na sławę.
Już w nauce są wytyczne, że jestem blejmistyczna.
To nie jest prawda i wcale nie jest sławna!
Ech, co wy wiecie? A tak w ogóle, to w której z tych drużyn mnie umieścisz?
Działasz solo, ponieważ od tej chwili nie ma już drużyn!
No, panowie, dzięki za współpracę. Mam nadzieję, że nadal będziemy się wspierać.
Jasne, Kolo. Spoko! Będziemy kumplami aż po grób! Nie, Duncan?
Skoro jesteśmy w światowej stolicy miodowych miesięcy, pomyślałem, że nie od rzeczy byłoby zaaranżować kilka małżeństw. <laughs>
Tak!
Patrzcie, ja będę miał ubaw popachy, a wy niekoniecznie. Każda dziewczyna wygra sobie męża, z którym będzie w parze w dzisiejszym wyzwaniu. Dzyń, dzyń!
Mój mąż! Cody! Nie mogę!
Um, a po co ten niedźwiedź?
W każdym kasynie liczy się adrenalina, a co bardziej podnosi jej poziom niż mocno wkurzony misiek? Uwierzcie mi, lepiej nie drażnić zwierza. Zabawę czas zacząć! Sierra, do dzieła!
Dawaj mi tu trójeczkę, Cody! O, nie!
Por favor, moja ręka!
Sierra, wygrałaś?
Tak nie może być! Tak nie może być! Tak nie może być!
Ja go sobie wezmę. Będzie się drzeć, dopóki on nie zniknie.
Jakim prawem ty go zabierasz?
No właśnie, co to ma znaczyć?
Hej, Heather, mnie to pasuje.
Mm. Wyeliminowanie Duncana spada na drugie miejsce mojej listy. Witaj na miejscu pierwszym, Heather!
Ej, ej, upiorze wdzięku! Spadaj na koniec kolejki. Blainley, twoja kolej.
Ech. Mogło być gorzej. Poślubienie ulubieńca widzów może poprawić mój wizerunek.
Jestem ulubieńcem widzów?
Wskaźniki poparcia dla ciebie mówią same za siebie. Przestudiowałam je. Chwila, co się dzieje z twoją twarzą?
A co? Przecież wczoraj ją umyłem. Hy, hy, chyba.
Mm. Przydałby się delikatny makijaż. Trochę różu i stracisz ze dwa kilo. Make-up! Pronto! Co jest? Do kogo mówię? Co to za program, w którym nie ma charakteryzatorów? Komuś tu zabrakło oleju w głowie. I dobrego agenta.
Z jakiegoś powodu nie zginęłam w wodospadzie. Błagam na wszystko. Niech to nie będzie Duncan.
Czy Courtney znalazła drugą połówkę? Czy będzie ofiarą przemocy domowej? Dowiecie się po przerwie! Courtney i niedźwiedź już się rozwiedli? <laughs> Courtney, masz złamane serce, więc łap za wajchę i wylosuj sobie męża numer dwa!
Och, no nie! Może powinnam wrócić do miśka.
Tak! Mój blok, kiedy Cody i ja weźmiemy ślub, stał się wróżbą na przyszłość!
Dobre małżeństwo opiera się na zaufaniu i zdolności przekrzyczenia partnera w kłótni. Więc każdy nowożeniec skorzysta z megafonu, żeby skierować oblubienicę do jej sukni. Tylko pary z sukniami pozostaną w grze. Start!
Duncan, jesteśmy w tej samej drużynie. Rozumiemy się? Bez żadnych dowcipów.
Zaufaj mi, nie będzie w tym nic zabawnego. Trzy kroki przed siebie, a potem skręć w lewo.
O! Och, fuj!
Przyda mi się nietykalność, bo Alejandro nie da za wygraną. Ale dręczenie Courtney to taka radocha. I nie ma w tym nic złego.
Heather, teraz odrobinkę w prawo. W prawo!
No przecież idę w prawo!
Za daleko, w lewo! Idź w lewo! Si, chica, wygraliśmy!
Tak, mimo twoich świetnych instrukcji!
Cody! Cody! Mógłbyś mówić trochę głośniej?
Eee, może idź w prawo.
Teraz w prawo! Ej, powiedziałem w prawo!
Nie wierzę w ani jedno słowo, które pada z twoich ust.
O, mm, lubię budyń.
Owen, skup się.
O, sorki, Blainley. Idź tamtędy.
Tędy?
E, nie, raczej... Sorki, chodziło mi o drugie tamtędy.
Nie!
Nie złość się, to tylko tort.
Tylko tort? Tylko tort? Przytyłam już od samego dotykania!
Ale smakowicie wygląda.
Mm. O, cukrze wieki minęły. Gdzieś ty był? To jak mm, raj o waniliowym smaku z cytrynową nutką.
Courtney, to ja, Alejandro. Nie mogę już dłużej patrzeć na tę katastrofę. Po prostu idź dwa kroki w lewo, a potem pięć kroków prosto.
O, przestań, Kolo!
Pamiętaj, taktyka jest ważniejsza od uczuć. Chcę, żebyś został w programie.
A, tak. Mam ją. Dobrze, że jest tutaj przynajmniej jeden dżentelmen.
Nie mam pojęcia, na jakich ślubach bywał Alejandro, ale panna młoda zwykle jest jedna. Jedna!
Przechodzimy teraz do następnego wyzwania. Wybacz, Sierra, ale...
Mam! Cody, znalazłam sukienkę!
Co? Jak to? Ma wszczepiony jakiś specjalny wykrywacz sukien ślubnych? Albo nie wiem.
To zadanie nazwałem po prostu Póki śmierć was nie rozłączy.
Dobra, nie ma charakteryzatorów, ale kaskaderów na pewno macie pod ręką, tak? Tak?
<laughs> Wyglądasz uroczo, kiedy się boisz.
Cudem uniknęliśmy śmierci w kipieli. A teraz mamy po raz kolejny narażać tyłki? Spacer po linie?
Jasne! W dodatku każdy pan młody musi przenieść swoją oblubienicę nad wąwozem. A potem trzeba będzie jeszcze przejść odprawę paszportową. Zwycięska para zdobędzie nietykalność i czadowe przyjęcie weselne w pierwszej klasie. Heather i Al wygrali poprzednie wyzwanie, więc idą na pierwszy ogień.
Gotowa, pani Alejandro?
Tak, czekam tylko na ciebie, panie Heather.
Byłbym zapomniał. Wodospad nie jest wystarczająco straszny, więc sprowadziliśmy bardzo głodne rekiny.
Rekiny?
Nie, nie, nie chcę być ich obiadem!
Wiem, że masz słabość do tego przekarmionego gościa, ale jego popularność może nas zgubić.
Tak, kumam. I?
Jak na niego zagłosujesz, pozwolę ci wybrać następną ofiarę. Wybierzesz Courtney? Nie powiem nie.
Zgoda. A niech sobie chłopak myśli, że się z nim zgadzam. Nie będzie mi mówił, co robić.
Skakuj, lepsza połowo. Wykorzystajmy to, że mamy fory.
O! Więc tak, wyeliminowanie Heather jest teraz numerem jeden, dwa, trzy i pięć na mojej liście pięciu zadań. Cztery to wyrwanie Duncanowi kolczyka.
Tylko pamiętajcie, przemoc z zasady nie popłaca. Chyba że w naszym show. Ruchy!
Cody, źle wyglądasz. Chcesz, żebym cię przeniosła?
E, nie wiem, czy to najlepszy...
Mam pewien sekret, którego Cody nie zna. Skończyłam kurs korespondencyjny i mogę udzielać ślubów. Po ślubie Cody'ego naprawdę. O tak, szybciutko wyrecytuję formułkę. Wystarczy, że on powie tak i już. Czy ty, Cody, bierzesz sobie mnie, Sierrę, za żonę?
Słucham?
Wymyśliłam, że w prezencie ślubnym kupię ci kabriolet. <laughs> Podoba ci się ten pomysł?
Jasne, ale wiesz, że cały ten ślub jest tylko na niby, prawda?
Może chciałbyś to powiedzieć jakoś inaczej? Krótkie słowo na literkę T. Hmm?
Mam cię dźgnąć ostrogami, czy co? Szybciej! Zostajemy w tyle!
O, puściłaś bąka? Super!
Nie, nieprawda!
O, nie gadaj, zalatuję sałatką jajeczną! Wypsnęło ci się jakoś tak. Nie, trochę niżej, w stylu pi, pi, pi. Rusza pociąg do Pierdziszewa!
Gdzie jest producent? E, w kontrakcie mam zapis, że moja fizjologia zostanie wycięta podczas montażu.
Nie martw się, Blainley. Najlepiej to olać. Twoja popularność na tym nie ucierpi.
Jesteś tego pewien?
Ha! Nazwę go Grzmot nad wodospadem!
Nie wolno lekceważyć Courtney. Jest bystra. O tak, i strasznie działa mi na nerwy. Rozumiemy się, Al? Powinna wylecieć z programu.
Potrafię ją okiełznać. Nie będę na nią głosował. Musimy zagłosować na Owena.
Ale ja chcę, żeby odeszła! Precz! Precz!
Nie, nie rzucaj się, Heather! <laughs> Pewnie, że spadłem specjalnie. Jestem świetnym linoskoczkiem. Ale odkrywanie wszystkich kart nie byłoby mądre. W końcu nie ma już drużyn. Nie potrzebuję nietykalności. Zawiązałem sojusz z Heather, Owenem i Duncanem. Więc przyczaję się i poczekam jak krokodilo. Diabelnie przystojny krokodilo.
Praca czy wakacje?
Długo wyczekiwany miesiąc miodowy.
Dobra, zadam kilka pytań. Co jest stolicą Kanady?
To proste, Ottawa.
Wydaje mi się, że szef chciał, żebyś przytaknął. Powiedz to słowo.
Co?
Jaki liść jest na fladze Kanady?
Klono?
Nie, szefie. Może lepiej zapytaj Cody'ego, czy bardzo kocha kanadyjską flagę.
Oczywiście.
Tak! O tak, tak, tak!
Jesteście niepoczytalni i czeka was deportacja. Wynocha!
Z drogi, gołąbeczki.
Przenoszę bardzo cenny ładunek. To ty powinnaś mi ustąpić.
Co, że niby nie jestem cenna? Mylisz się, jestem i to bardzo.
A, Blainley, mogłabyś się nie unosić? Może poszukamy ślubnego tortu?
Och, cicho bądź. Nie gadaj, tylko idź.
Cody, też uważasz, że Blainley jest strasznie wredną osobą?
Ach, nie, tylko nie twarz!
No i go rozzłościłaś! Zjeżdżaj!
Au, nie ciągnij, bo się odkleją!
Au, ale boli!
Ottawa.
Klonowy liść.
Szkuner Blue Nose.
Syrop klonowy. Bobry.
O, wszystko się zgadza. Chcecie coś dodać?
Ja tak. Oświadczam, że mój mąż jest wyjątkowo nieczułym draniem, który myśli, że piercing dodaje mu uroku, a tak naprawdę odwraca uwagę od jego braku osobowości.
A ja oświadczam, że moja żonka jest nadętą marudą. I dodam, że powinna częściej myć zęby.
Moje gratulacje! Odbędziecie wspólną podróż w pierwszej klasie i oboje zdobyliście nietykalność, czyli że nie zagłosujecie przeciw sobie. Się porobiło.
Żądam rozwodu!
O, powaga! A ja zamierzam tkwić u twojego boku aż do grobowej deski!
Pomocy!
Płyń, Owen!
Całe dwa sezony czekałam na ten dzień i wszystko na nic! Mam coś starego, Chrisa, coś nowego, czyli suknię ślubną i coś pożyczonego, szczoteczkę Cody'ego. Kto miał być gwiazdą tego dnia? Ja! Nie mógł tego powiedzieć, he? Czy ty, Cody, bierzesz sobie Sierrę za żonę i będziesz ją kochał i wielbił?
O, um, przez tę szumiącą wodę zachciało mi się do kibelka.
O, wybacz, aż tak bardzo cię przyparło.
E, owszem, tak.
Serio? Naprawdę wreszcie powiedziałeś tak? I stało się! Ten całus przypieczętował małżeństwo. Nie da się go już unieważnić, a ja nie wierzę w rozwody, jasne? Więc dopóki śmierć nas nie rozłączy...
Ej, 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 ej! Przecież to nie był prawdziwy ślub, prawda?
Chcę wam życzyć wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Jako świadek potwierdzę zawarcie związku.
O, Rajusiu! Zapomniałam, że potrzebni są świadkowie!
No, <laughs> faktycznie. Ale służę pomocą w zamian za niewielką przysługę. Chyba mi nie odmówisz, prawda?
Duncan i Courtney są nietykalni. Pozostali uczciwie walczą. To jak będzie? O, ciekawe. Naprawdę? O, <laughs> coś takiego. Jeju.
Wykrztuś to z siebie!
Dobra, dobra. Nie bądź taka hej do przodu. Dwa głosy na Heather.
Co? Courtney głosowała dwa razy?
Dwa głosy na Sierrę.
Przepraszam, teraz nazywam się Sierra Cody z myślnikiem w środku.
I cztery głosy na... Owena!
Co? Ja?
Owen, usłyszałeś wyrok.
No trudno. Cześć! Będę za wami tęsknił.
Na razicho, stary!
Łkam z żalu. Tu, w środku.
A nie mógłbyś tak na zewnątrz, Al? Choćby troszeczkę. Byłoby fajnie, Al. Al? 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 Al?
Będzie mi ciebie brakować, moja ty kurosadła! I jak było? Zapunktowałam u widzów?
<laughs> Jej! Pomoże mi ktoś?
Myślicie, że było ostro? To poczekajcie na następny odcinek. Nie przegapcie totalnej porażki w trasie!